HiMizu. Komentarz marketingowy. Krystian Kruk, założyciel i C E O Kaizen Ads, rozmawia z Piotrem Chmielewskim, właścicielem agencji Social Media Now. Temat odcinka: o co chodzi z subskrypcjami na Facebooku.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć.
Z tej strony Krystian Kruk, Kaizen Ads. Dzisiaj razem ze mną Piotr Chmielewski. Cześć Piotrze.
Cześć, Krystian.
Dzięki, że przyjąłeś zaproszenie. To taki nasz nowy cykl. Cykl nazywa się HiMizu, Komentarz Marketingowy. Pierwszą rzecz, o której będziemy dzisiaj rozmawiać akurat, jest temat Facebooka, temat subskrypcji na Facebooku, a w zasadzie na Meta oraz personalizacji reklam. Tutaj myślę, że Piotr jako specjalista z agencji, która specjalizuje się mocno właśnie w mediach społecznościowych, coś więcej Wam na ten temat powie. Natomiast pierwsze przesłanki Twoje, jakie są ku temu, że rzeczywiście Facebook zdecydował się na te płatne wersje?
No, wszystko wskazuje na to, że się zdecydował trochę pod presją, dlatego że to jest jednak trochę inny ruch niż te, które wcześniej zrobił Google, YouTube czy nawet Elon Musk z, e, z tym swoim serwisem. To jest, to jest jednak trochę wymuszone. To znaczy konkretnie był wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który tam no, wskazał, że po prostu użytkownikom powinno się zdaniem Trybunału zaproponować alternatywę do tych spersonalizowanych reklam.
Mhm.
No i że tą alternatywą powinna być właśnie płatna subskrypcja. Także to nie jest przypadek, że to się pojawiło zaraz po tym wyroku i, i też tylko na terenie Unii Europejskiej.
Mhm. Okej, a ten wyrok jakby zakładał, że ta wersja alternatywna ma być płatna, czy tu raczej Facebook chciał, żeby ta wersja była płatna?
Tak, tak, tak. Właśnie sobie to otworzyłem, żeby już było precyzyjnie.
Mhm.
Użytkownikom oferuje się, powinno się zaoferować za odpowiednim wynagrodzeniem alternatywę, która nie jest powiązana z takimi operacjami przetwarzania danych. Czyli no, praktycznie wprost jest napisane, że ma być płatna wersja, którą użytkownicy będą mogli wybrać zamiast tego, tego że płacą swoimi danymi, swoim, swoimi aktywnościami.
Mhm. Mhm.
Więc to...
Wiesz co, celowo o to zapytałem od razu, z tego względu, że widzę na LinkedInie, że pojawiają się takie głosy, że Facebook jako Meta w zasadzie dostaje karę i pierwsze co robi, no to sięga po portfele użytkowników, żeby nie pokazywać im reklam.
Mhm, mhm.
I tutaj myślę, że warto gdzieś tam to obalić w pierwszej kolejności.
Mhm.
Oczywiście, że Facebook siłą rzeczy chce zarabiać, no bo każda firma chce zarabiać, nie?
Mhm. Mhm.
Nie tworzy się czegoś po to, żeby działać stricte charytatywnie, jeśli coś ma
Tak.
ma być firmą i, i ma przynosić zyski.
Mhm.
Natomiast myślę, że gdzieś tam warto w pierwszej kolejności to obalić, bo tu już przynajmniej u mnie na feedzie, nie wiem, czy, czy, czy też to zauważyłeś, ale masa ludzi pisze, że jakim prawem w ogóle Facebook chce pieniędzy swoich użytkowników.
Tak, to, to właśnie po prostu ta kolejność zdarzeń tutaj jest bardzo istotna, bo gdyby to się pojawiło, nie wiem, rok temu, tak po prostu, no to to byłoby co innego. Natomiast po prostu tutaj to, to jest jedno po drugim. No też wiadomo z innych źródeł, że to właśnie nie jest przypadek i też w sumie ta cena, która no jest jednak, no można powiedzieć, nie jest zaporowa z jednej strony, no bo tam te kilkadziesiąt złotych miesięcznie, no to jeżeli komuś zależy, to wygospodaruje, no ale z drugiej strony jednak jest zaporowa, no bo trzeba nagle płacić kilkadziesiąt złotych za coś, za co się nigdy nie płaciło.
Mhm.
I się tak naprawdę, jak też się czyta komentarze, no to oczywiście tam dziewięćdziesiąt dziewięć osób na sto pisze, że, że haha, zaraz kupię dziesięć, tak? Znaczy no po prostu drwią sobie z tego, że, że mieliby płacić za dostęp do czegoś, co było za darmo.
Mhm, mhm.
Czyli to raczej jednak nie jest skok na kasę Mety, tylko jeśli już, to bardziej te wcześniejsze informacje o subskrypcjach, te, te, te niebieskie ptaszki tak zwane, to jest inny temat.
No właśnie. I, i to też chciałem, żebyśmy, żebyśmy jakby powiedzieli, bo to są dwie różne, dwie różne, dwa różne tematy.
To, to jest co innego. To, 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 tak, to też trzeba uporządkować. Już tam to bardziej można by było w ten sposób określić, ale ten wariant subskrypcji, no to jest raczej po to, żeby udowodnić regulatorom, że ludzie jednak wolą spersonalizowane reklamy niż abonament, no bo danych jeszcze nie ma, ale pewnie jak będą, no to można założyć, że to, że to będzie jakaś ogromna, ogromna większość osób, które po prostu tam kliknęły, że chcą tak jak do tej pory korzystać, czyli płacić swoimi aktywnościami i widzieć spersonalizowane reklamy.
Dokładnie.
Co ciekawe i w sumie może powiem nawet, że to nas trochę może cieszyć w agencjach social media. Pojawia się też całkiem spora grupa użytkowników, którzy piszą, że oni stwierdzili po namyśle, że oni w sumie lubią spersonalizowane reklamy i że oni właściwie wolą te spersonalizowane od tych niespersonalizowanych.
Właśnie dzisiaj mieliśmy w biurze taką dyskusję na ten temat, którą gdzieś tam zapoczątkowałem, bo w zasadzie ja też jestem zwolennikiem spersonalizowanych reklam, bo wolę, żeby mi się pokazywało to, co mnie potencjalnie interesuje.
Mhm.
Wiadomo, że bardzo często było tak, że nieraz remarketingowe kampanie śledziły kogoś, w cudzysłowie mówiąc, aż do, do pożygu i nie o to stricte w tym chodzi.
Mhm. Mhm.
Natomiast dwojga złego wolę spersonalizowane reklamy takie, które mnie interesują, aniżeli widzieć cokolwiek, co mnie nigdy nie zainteresuje i nigdy tego nie kupię, tak szczerze powiedziawszy.
Tak, no tam oczywiście też jest granica, jakie dane zbierają, co śledzą, czy możemy to kontrolować, czy możemy się wypisać, no ale właśnie na większość z tych pytań odpowiedź jest, że tak, że da się tam jednak kontrolować, da się tam w ramach tej, tej opcji korzystania ze spersonalizowanych wyłączyć to i owo, no także jest, jeżeli, jeżeli jest jakiś dobry element tej historii, no to może też jeszcze trochę świadomość wzrośnie.
Mhm. Mhm.
No ale to z jednej strony mówimy, ale z drugiej strony rzeczywiście jest nie tylko trochę chaos w komentarzach, to co mówię, że ludzie piszą, że jakim prawem na przykład, ale też jest chaos w sumie w mediach i o ile jeszcze bym jakoś rozumiał, że właśnie nie, nie można oczekiwać, że użytkownicy indywidualni będą mieli pełną wiedzę i będą świadomie każdy komentarz zamieszczać, wiadomo, że tam będzie trochę zamieszania, no to już w sumie serwisy informacyjne, portale, które, które piszą No, branżowe czy niebranżowe, no tu konkretnie Spider's Web wczoraj mi się wyświetlił, Komputer Świat przedwczoraj.
Mhm. Mhm.
No tam są też po prostu nieprawdziwe informacje, to już jest trochę gorzej.
To się też bierze stąd, że każdy chce jako pierwszy podać konkretną informację i ten wyścig medialny jest o tyle walka o tego czytelnika, że każdy chce być pierwszy, nie?
No może tak, może tak. Tak, tak, tak.
I nieraz można zaszkodzić, podając no, informację złą lub osoba, która to pisała, niekoniecznie była zaznajomiona z tym, jak to być powinno.
Tak. Tak. Mhm.
Bo nieraz jest tak, że ktoś coś usłyszał i coś rzuca.
Tak, ale to jest jednak, to jest jednak troszkę... Tak.
Mhm.
To jest jeszcze ten nowy poziom clickbaitu, bo ten clickbait na zasadzie, że jest krzykliwy nagłówek, który może nawet trochę przyciąga uwagę za bardzo, ale w treści już jest prawidłowo napisane, to jest to, co już znaliśmy, a, a teraz przynajmniej ostatnio widzę ten drugi poziom, który polega na tym, że i tytuł jest nieprawdziwy, i zawartość też jest nieprawdziwa.
Mhm, mhm.
No, Komputer Świat właśnie napisał, że ta nowa, nowa subskrypcja będzie oznaczała ten niebieski przycisk tego, tego zweryfikowanego użytkownika, to jedno z drugim nie ma nic wspólnego i tak naprawdę nie będzie, więc jeżeli ktoś się kierował tym, co wykupił i teraz się dziwi, że nie ma niebieskiego znaczka, no to może pisać tam do Komputer Świat reklamację, a Spider's Web wczoraj napisał, że teraz jak sobie wykupimy subskrypcję, to będziemy widzieć reklamy, ale niespersonalizowane.
Tak, tak. No to to już jest...
No to też jest bzdura. No więc no, zobaczymy, co dzisiaj będzie w mediach.
No, będziemy śledzić na bieżąco. Jak coś się pojawi do momentu montażu, Kacper, jak będziesz coś widział, no to wrzucisz tutaj akurat do odcinka.
Tak, to jeszcze, jeszcze pewnie nie koniec.
<laughs> Tak, tak. Albo jak Piotrze u ciebie zobaczę stricte na feedzie, że gdzieś komentujesz, że rzeczywiście ktoś ma kolejny fuck up, no to też pozwolimy sobie gdzieś tam rzucić.
Mhm.
Więc tutaj dobrze, że wspomniałeś też o tych dwóch rodzajach subskrypcji, no bo jest ta subskrypcja pod kątem weryfikacji, weryfikacji zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku.
Mhm. Mhm.
I to jest ten stricte niebies-, niebieski ptaszek tak zwany, co też ludzie kojarzą z Twittera, z Xa w zasadzie teraz, tak na dobrą sprawę.
Mhm. Tak. Tak.
I tutaj, tak jak powiedziałeś, żeby ludzie też tego nie mieszali, no bo to są dwie zupełnie inne rzeczy. Z ciekawości testowałeś tą opcję z tym ptaszkiem?
Tą pierwszą?
Mhm.
No więc nie, bo o ile ten, tę, tę subskrypcję, od której zaczęliśmy rozmowę, oceniam no, z grubsza pozytywnie, no bo właśnie będzie można sprawdzić, czy użytkownicy jeszcze raz potwierdzą, że spersonalizowane reklamy są, są dla nich lepszym rozwiązaniem niż abonament.
Mhm. Mhm.
Także tutaj to rozumiem, po co to było wprowadzane, myślę, że to jakby no, no może dobrze nawet.
Mhm.
I, i okej, natomiast ten, ten, ten poprzedni wątek z tym niebieskim znaczkiem, no to to uważam trochę za skok na kasę. No to, to, to jest po prostu, tam w tych, tych korzyściach jest za mało.
Mhm.
To znaczy po prostu głównym tym plusem, który tam Meta oferuje w ramach tej subskrypcji z niebieskim znaczkiem, jest to, że jeżeli ktoś się będzie pod nas próbował podszyć i jakby ukraść nam tożsamość, to oni wtedy mają specjalny support, który nam w tym pomoże.
No to trochę to jest tak, jakby Lidl albo Biedronka jutro zaczęły oferować subskrypcję, że nikt nas nie okradnie na zakupach. No bo jak nie mamy, to nie wiadomo, mogą nam zabrać torbę i uciec.
No, dokładnie.
To jest, to jest tak podstawowa sprawa, że na zakupach nie powinni nas okraść, a w serwisie społecznościowym nie powinni się inni pod nas podszywać, że to powinno być po prostu totalnie baza.
Mhm.
Znaczy, jeżeli ktoś tego nie oferuje w ramach po prostu swojej normalnej usługi, no to nie powinien prowadzić serwisu społecznościowego. Trochę <laughs> ostro teraz, no ale no to moim zdaniem jest, jest mniej więcej to. Natomiast tam są inne też jeszcze plusy w tym, punkty w tym, w tym niebieskim. Jest tam też napisane gdzieś, że, że będzie większa widoczność. Także to, gdyby to miało oznaczać większe zasięgi bezpłatne, no to natychmiast oczywiście płacimy i wszystkich klientów namawiamy do tego.
Mhm.
Natomiast w, w, póki co nic na to nie wskazuje, żeby to miało oznaczać wyższe zasięgi bezpłatne. To są raczej rozwiązania typu, że gdzieś tam w wynikach wyszukiwania się może pojawi czasem profil z tym znaczkiem, może, może będzie taki pasek przewijany, gdzie tam się przewija i będą tylko te zweryfikowane. Trochę nadal mało. Znaczy, jeszcze inaczej mówiąc, jeśli ktoś wydaje na reklamę płatną kilkaset złotych, czy, czy kilka tysięcy, czy jeszcze więcej, no to, to też znowu, no z drugiej strony to nie jest y, żaden problem, żeby powiedzmy odjąć od tego budżetu reklamowego te kilkadziesiąt złotych, no już im tam zapłacić, no chociaż wizerunkowo, tak, żeby było rzeczywiście, że to jest ta firma.
Mhm.
Także no też nie wykluczam, że kiedyś może zobaczycie na naszym profilu czy na moim profilu ten znaczek, ale no, no to mam taki właśnie, takie mam poczucie, że trochę tam mało jest i, i tak naprawdę szczególnie tę ochronę przed kradzieżą tożsamości, no to oni powinni zapewniać w każdym wariancie.
Tak, to powinien być jako taki pakiet startowy, nazwijmy to, a nie na zasadzie dodatkowej stricte płatności.
Tak. Mhm.
No też, też się nie pokusiłem, natomiast widziałem wśród paru osób, których mam znajomych, że, że kupiło.
Trochę osób to kupiło, tak. Mhm, widzę, że tak, że to niektórzy się zdecydowali. W sumie wcześniej bardzo ciężko było uzyskać ten znaczek, tak po prostu bezpłatnie, więc to jest też dla kogoś, no może być jednak wartość sama w sobie, że jest takie, takie oznaczenie.
Mhm, mhm. Natomiast jeśli chodzi o ten model subskrypcji związanej z personalizacją reklam, wyświetlił Ci się już komunikat na Facebooku?
Mhm. Wczoraj, wczoraj, właśnie tak trochę później niż części osób z agencji naszej, więc się zastanawialiśmy, czemu mi na końcu, ale może jednak nie na końcu, no w każdym razie drugiego dnia mi się wyświetlił, yy, także tak.
Też, też mi się pojawił. Wrzucimy screena, jak to wygląda, żebyście widzieli, bo może nie, nie każdy jeszcze to...
Mhm. Właśnie tak, tam, tam jest jeszcze jedna rzecz, na którą ktoś zwrócił uwagę, dosyć ciekawa, że jest jeszcze jeden element, który próbuje zniechęcić użytkowników do zakupu tej subskrypcji. To znaczy, jeżeli się tam przechodzi, że tak, chcę kupić subskrypcję, to tam jest napisane, że będziesz mieć moż- ograniczoną możliwość reklamowania się i monetyzowania swojej działalności, coś takiego.
Mhm.
I to do końca nie wiadomo, co to oznacza, to znaczy, czy to dotyczy tylko twórców, którzy właśnie mogą w jakiś sposób, na różne sposoby monetyzować swoje treści, czy to dotyczy szerzej, po prostu reklamodawców, no bo to jeżeli reklamodawców to miało dotyczyć, czy jest jakiś ograniczony dostęp do menedżera reklam, w sumie nie spodziewam się, że aż tak, ale gdyby, no to tak to już to było dziwne.
Okej. Mhm. Mhm. Znaczy to by, to by było dziwne, o ile, o ile rozumiem jakby punkt, punkt założenia z, z, perspek-, z perspektywy, wiesz, takiej, że Masz sytuację, że dajmy na to ileś osób procentowo wykupi to, no to summa summarum mniejszej grupie ludzi będziemy mieli możliwość pokazywania reklam.
Tak, tak. Raczej, mhm. Mhm.
Więc byłoby potencjalne jakieś zagrożenie pod kątem ilości odbiorców. Natomiast wiadomo, że nie wszyscy się zdecydują na płatnego Facebooka, bo, bo nie ma takiej opcji, <laughs> tak szczerze powiedziawszy. Nawet gdyby tak było, no to i, i tak raczej by to chcieli w pewnym stopniu obejść.
Mhm.
Natomiast widziałem, taka dyskusja też się, też powstała na LinkedInie, że osoba, która już wykupiła to, pokazała, że nie ma reklam rzeczywiście, ale ma coś takiego jak propozycja dla, dla ciebie. I że niby tam są jakieś trzy...
Tak, a to jest jeszcze jeden wątek, y, trochę, y, zaskakujący nawet bardzo, że osoby, które wydawałoby się, że rozumieją social media, mylą te dwie rzeczy, kompletnie różne przecież.
Mhm.
To znaczy reklamy to reklamy, a te proponowane dla ciebie to nie są reklamy, to są po prostu treści bezpłatne.
Mhm. No właśnie dlatego chciałem, żebyśmy, żebyśmy stricte powiedzieli to.
Nie da się, nie da się przecież, nie da się zapłacić.
Mhm.
Znaczy, no nie ma takiej opcji nigdzie, żeby sobie tam gdzieś kliknąć. Ka-, żaden budżet nie pozwala zrobić czegoś takiego, że chce się wyświetlać, nasze treści się mają wyświetlać jako proponowane. To proponowane, no to jest, y, wina TikToka, to znaczy TikTok, y, prawie od zawsze działa tak, że tam ludzie spędzają dużo czasu, no i widzą głównie właśnie te treści proponowane, czyli treści od osób czy firm, których nie śledzą, ale algorytmy wiedzą, że uważają, że to będzie ciekawe dla tych osób. No więc to TikTok pokazał, że to działa, no i Facebook, Instagram po prostu idzie tym śladem i też publikują dane, które pokazują, że tak globalnie według Facebooka, Instagrama, no to te, te proponowane zwiększają ten średni czas, jaki użytkownicy spędzają na serwisach.
Mhm.
Więc pewnie to będzie do jakiegoś tam poziomu, bo oczywiście no zawsze będą treści też od znajomych, od fanpage'y, od profili instagramowych, ale w jakimś, jak do jakiegoś tam poziomu to, to dochodzi i kilkadziesiąt procent treści docelowo ma być właśnie wyświetlanych na zasadzie tych proponowanych według Zuckerberga. No tylko tego nie można mylić, to znaczy no, jeżeli ktoś oczekiwał, że wykupi subskrypcję, nie będzie reklam i też znikną proponowane, no to to nie zrozumiał po prostu. A jeszcze ciekawsze, że jak już ktoś tak bardzo naprawdę nie chce tych, tych proponowanych, no to jest tam w lewym, w lewym menu na laptopie, a na telefonie też się da kliknąć, taka zakładka aktualności, no i tam są tylko treści od znajomych, od fanpage'y, z grup, więc no to jest jedno kliknięcie tak naprawdę, więc nie ma się co tam w sumie aż tak denerwować, że, że, że to się wyświetla, bo jedno kliknięcie i już mamy taki normalny feed bez.
Mhm. Tutaj wydaje mi się, że problem znowu się pojawił z tego względu, że ktoś chce być pierwszy w komunikowaniu pewnych rzeczy, a nie zawsze pierwszy oznacza najlepszy po prostu, bo pewne rzeczy gdzieś tam trzeba też przemyśleć, zastanowić się nad tym i dopiero później przelać, kolokwialnie mówiąc, na papier, a w tym przypadku na klawiaturę, nie?
Możliwe. Mhm. Mhm.
Pod tym kątem.
Mhm.
Zastanawiasz się nad wdrożeniem tego albo u Was w agencji dla konkretnych pracowników, albo dla Ciebie bezpośrednio, jeśli chodzi o tę opcję związaną z brakiem personalizowanych reklam? Czy raczej myślisz, że nie ma opcji takiej, żebyście to wdrażali?
Nie, nie widzę po-, powodu za bardzo, no bo No, no nie widzę powodu.
Mhm.
Także, także tak.
No u nas tak szczerze również, jak nawet rozmawialiśmy na ten temat, no to nie. Natomiast ja osobiście odkąd wyszedł YouTube Premium, no to korzystam.
Mhm.
My z żoną dużo oglądamy vlogów różnych, czy to podróżniczych, czy to bezpośrednio właśnie z Japonii.
Mhm. Mhm. Tak.
I tam jak są materiały, które mają, dajmy na to trzydzieści minut, to tam potrafiły reklamy wchodzić bardzo, raz, że bardzo długie, dwa, że bardzo często.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mhm.
Inny powód, jak mamy jakąś domówkę, to nieraz leci jakaś playlista bezpośrednio na, na YouTubie.
Mhm.
<laughs> Co śmieszne było, jak wchodziła jakaś reklama. Czasami reklamy miały na przykład po kilkanaście minut albo nawet kilkadziesiąt, bo ktoś promował swój podcast, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Jako, jako, jako film docelowy konkretny, więc dla mnie te rozwiązanie YouTube'owe, jestem praktycznie od początku w tym. I tutaj co ciekawie, na mnie to zadziałało, nawet nie ta opcja a la Spotify, nazwijmy to, że możesz YouTube'a słuchać podczas oglądania innych aplikacji na telefonie i podczas zminimalizowania, bo, bo wcześniej tam ludzie programy pod to robili i tak dalej, tylko rzeczywiście brak reklam ze względu na to, że często z tego YouTube'a korzystamy.
Mhm.
Natomiast wiem, że YouTube mocno to promuje, jak ktoś raz już wypróbuje sobie opcję tą taką darmową, no to później co chwilę ma multum różnych reklam, żeby do tego powrócić, ale tutaj ja widzę sens, natomiast w przypadku Facebooka to nie widzę tego sensu.
Mhm. Tak. Mhm. No właśnie, gdyby na Facebooku albo na Instagramie było tak, że przewijamy newsfeed i jest reklama i musimy się na niej zatrzymać i zaczekać pięć sekund, zanim system nam pozwoli pójść dalej, to było co innego.
Tak.
E, no też, y, z drugiej strony, czyli te reklamy są jednak mniej po prostu inwazyjne, łatwiej je ominąć w relacjach też. Jest też coś takiego na Facebooku, Instagramie w sumie jak reklamy in-stream, jak, jak na pewno wiesz, to znaczy te, które się by właśnie wyświetlały w filmach. Nawet gdzieś się zaczęła pojawiać opcja reklamy in-stream w rolkach, czyli że leci rolka tam gdzieś w trakcie, czyli to jest znowu z YouTube'a, ale to jest jednak marginalne, to jest jakiś margines właśnie, a, a nie ten główny, dominujący model reklam.
Mhm.
No te dominujące są łatwo pomijalne, także, ym, no to jest jednak trochę inny, inny, inna sytuacja. Jak ktoś nie chce, to przewija. Mało wysiłku to kosztuje.
Dokładnie, dokładnie tak. Więc, więc tak to wygląda. Uważajcie na to, co czytacie i na to, co kto powiela, bo nieraz jest tak, że ktoś udostępnia masowo konkretne, nie dość, że nagłówki, a w tym przypadku, tak jak powiedziałeś, treści, bo gdyby nagłówki były clickbaitem, no to już pal licho. Natomiast jeśli treść mówi o czymś innym zupełnie niż jest w rzeczywistości, no to musimy się nad tym gdzieś tam mocno zastanowić, dlatego też między innymi nagrywamy to, żeby, żebyście też wiedzieli, na co zwrócić uwagę i jak, jak wygląda rzeczywiście prawda.
Mhm, mhm. Tak. Tu, tu jeszcze ewentualnie jest też ciekawy wątek, co dalej z tym, bo to, że Meta, y, tak założyła zgodnie z tym wyrokiem Trybunału, że to wystarczy, to to też jeszcze nie jest pewne. To znaczy może się okazać, że dalej instytucje będą szły z tym domaganiem się mimo wszystko, żeby reklamy personalizowane nie były ko-, wykorzystywane.
Mhm.
Znaczy jeden temat to jest ten wyrok tego Trybunału, a drugi to jeszcze też była jakaś tam decyzja jakiegoś unijnego organu i to jest jeszcze coś, troszkę coś innego, że powiązana sprawa, ale ta decyzja wprost zabraniała, y, od kiedyś tam jakoś niedługo y, targetowania, znaczy wyświetlania tych spersonalizowanych reklam i też rozwiązanie według Mety jest to samo, to znaczy wyświetlać właśnie to, co wyświetlają, żeby, bo ta decyzja zabraniała na podstawie starych zgód.
Mhm, mhm.
No to teraz pozyskajmy nowe i zobaczymy, co na to instytucje powiedzą.
Mhm.
Więc też, y, to jeszcze, y, na dzisiaj można powiedzieć, że to jakoś tłumaczy sprawę, ale tak w perspektywie pewnie paru miesięcy, czy może nawet tygodni, no to jeszcze mogło być to jakiś zwrot reakcji, także zobaczymy.
Tak, no zawsze mówimy na bieżąco. Jak nagrywamy, no to mamy dziewiątego listopada, więc dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc rzeczywiście może być tak, że dajmy na to za dwa tygodnie, jak ktoś z jakiegoś powodu będzie oglądał stricte ten wideo podcast, no to może się okazać, że rzeczywiście to, o czym mówimy, już nie ma racji bytu, jest zupełnie inaczej, bo tak też rzeczywiście może być.
Mhm. Tak.
Natomiast no tak to wygląda. Z takich nowości jeszcze zahaczając troszeczkę o, o Metę. Meta, podobnie zresztą jak Google chociażby, mocno idzie w temat sztucznej inteligencji. Widziałem, że u Was też ten temat mocno rozchwytywany, zarówno pod kątem szkoleń, jak i pod kątem zainteresowań.
Mhm.
Ja widzę po naszych też klientach stricte w Kaizen Ads, że rzeczywiście mocno zapytania są o tą sztuczną inteligencję. Co sądzisz z perspektywy osób, osoby, która bardzo dużo tych reklam już rzeczywiście zrobiła pod kątem sztucznej inteligencji? Czy to ułatwi sprawę osobom, która się tym zajmuje, czy troszeczkę utrudni?
Mhm.
Czy taki człowiek jak ty, czy ja, tym ludziom nie będzie już potrzebny, bo A I za nich wszystko załatwi? Jakbyś mógł rozwinąć temat?
Mhm. To jest, y, dwu jakby poziomowa sprawa, prawda? No bo to z jednej strony są te, y, nowsze tematy związane z Generative A I i wiadomo, z tym, że te narzędzia są w stanie generować albo przyspieszać edycję treści.
Mhm.
No i to jest, y, w sumie coś, co dopiero wchodzi, y, przynajmniej do systemu reklamowego, do menadżera reklam.
Mhm.
To dopiero tam niedawno ogłosili i teraz jeszcze kilka dni temu była informacja, że tam się pojawiły takie w sumie można powiedzieć podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o ten obszar, czyli że jak wpiszemy tekst reklamy, to nam system, y, od razu zrobi kilka innych, sparafrazuje, przerobi, żeby było szybciej. Jak wrzucimy obrazek i chcemy mieć tam różne tła, no to nam wygeneruje różne tła. Albo usunie tło, prawdopodobnie też bardzo łatwo. I co tam jeszcze było? Aha, że jak zdjęcie wrzucimy sobie grafikę w jakimś tam formacie, a chcemy mieć na przykład do relacji czy innych pionowych formatów, to nam zrobi pionową, wiadomo, rozszerzy.
Mhm. Skalowanie odpowiednie, tak.
Tak, tak jak, tak jak w Photoshopie czy gdzie indziej to jest.
Mhm.
Więc to są w sumie takie konserwatywne <laughs> rozwiązania, biorąc pod uwagę to, co już różne narzędzia z tej dziedziny są w stanie robić. Więc to no dobrze, że to wprowadzają i jednocześnie, jeżeli ktoś chce tworzyć ciekawe treści albo przyspieszyć sobie, no to to poza Metą też znajdzie mnóstwo różnych rozwiązań.
Mhm.
Natomiast drugi obszar to jest ten, w którym w sumie jesteśmy już od dawna i to, to są te algorytmy, które Optymalizują kampanie reklamowe i to już od wielu, wielu lat działa.
Mhm.
Nie da się zrobić, prawie, prawie, prawie że nigdy się nie dało zrobić kampanii reklamowej bez A I. No i tutaj jest ciekawy też temat, bo te algorytmy dążą do tego, żeby ostatecznie przejąć pełną władzę nad kampaniami. Czyli jeżeli za kilka miesięcy zobaczymy taki komunikat, że niczego nie ustawiaj, tylko podaj nam swoją stronę internetową albo działalności, kilka nam wrzuć inspiracji i w ogóle nie ruszaj, bo nasze algorytmy są w stanie lepiej zrobić wszystko od ciebie, no to się nie zdziwmy, no bo po prostu to idzie w tym kierunku. No i z jednej strony oczywiście trzeba korzystać z tych roz-, różnych rozwiązań, automatyzacji i tak dalej, no bo one są po to, żeby nam ułatwiać życie. No z drugiej strony pytanie, czy jest gdzieś jakaś granica? To znaczy moim zdaniem tą granicą jest rozumienie tego, co się dzieje. To znaczy rozumienie swoich odbiorców tak naprawdę. No bo to zawsze było ważne, a w erze A I jest jeszcze ważniejsze, żeby rozumieć, dlaczego nasi odbiorcy reagują tak albo inaczej. Więc da się korzystać, przynajmniej na dzisiaj, z tych różnych opcji reklamowych, ale w taki sposób, żeby jednocześnie korzystać z algorytmów i trochę przynajmniej rozumieć, co się tam dzieje, dlaczego były takie wyniki, a nie inne. Czyli no, w związku z tym nie jestem fanem jakby puszczenia wszystkiego na zasadzie po prostu promuj, takie nowoczesne, promuj post i nie interesuj się, skąd były wyniki.
Mhm, mhm.
Tutaj zawsze się pojawia argument, no ale to daje lepsze rezultaty i Meta to też w ten sposób sprzedaje, że ustaw wszystko automatycznie, bo wtedy będzie lepszy efekt. No tylko pytanie, czy to jest wystarczające, czy, czy, czy nas zadowala to, że był świetny efekt, ale nie wiemy czemu, czy chcemy mieć też świetny efekt, ale przynajmniej trochę rozumieć, co działa, co nie działa i za ciosem jak działa. No więc tutaj tak, tu jest, tu jest taki punkt, no dzisiaj właśnie przed naszą rozmową pół godziny temu opublikowaliśmy też materiał na ten temat dziesięciominutowy, no bo to tam jest szczegółowo troszkę więcej jeszcze o tym.
Dlaczego tak jest, a nie inaczej, dokładnie. Mhm. Mhm.
Jedyne logiczne wytłumaczenie jest takie, że jak śpimy, to nasz pies wysyła do Facebooka dane o tym, co pogryzł.
Ale zobaczymy, czy to będzie możliwe. Mam nadzieję, że będzie na dłuższą metę możliwe jedno i drugie, czyli korzystanie z algorytmów i mimo wszystko nie takie obsesyjne pilnowanie tam wszystkiego, bo to też nie o to chodzi, ale żeby mniej więcej z grubsza wiedzieć, co się wzięło skąd.
Tak, dokładnie, czyli można powiedzieć połączenie A I plus człowiek i myślę, że najlepsze rozwiązanie, bo wiedzę też trzeba zdobywać, e, trzeba wiedzieć, w którą stronę iść i z której strony co się bierze, bo w momencie, w którym zdecydujemy się, tak jak powiedziałeś, na, klik, na kliknięcie przycisku promuj, no to raz, że nie będziemy wiedzieć, gdzie, co, skąd i do nas trafia, to dwa, bo bardzo często też możemy przepalać stricte pieniądze, a nie o to nam chodzi w tym wszystkim. Google swego czasu też próbował wprowadzać takie różne rozwiązania typu wcześniej kampanie inteligentne, jeszcze wcześniej AdWords Express to się nazywało, gdzie w momencie, gdy chciałeś się przełączyć na tryb profesjonalny, standardowy, nazwijmy to, to był komunikat, czy na pewno chcesz przejść na, tę, na tą wersję i tak dalej, gdzie też ostrzegali poniekąd, że rzeczywiście, żeby tak gdzieś tam nie robić.
Mhm, mhm. Tak. Tak, tak. Mhm.
Więc te próby rzeczywiście już były wcześniej pokazywane, natomiast ja wychodzę z założenia, że Najlepiej jest właśnie wykorzystywać potencjał sztucznej inteligencji plus swój własny i gdzieś tam to po prostu połączyć.
Mhm.
Myślę, że to jest na ten moment najlepsze rozwiązanie.
No to, to jeszcze tylko pamiętajmy o tej, może nam się te dwa punkty połączą w naszej rozmowy.
Mhm.
Pamiętajmy też o tym, że oczywiście rozwój algorytmów sztucznej inteligencji jest faktem, natomiast z drugiej strony ta presja regulatorów też powoduje, że Meta trochę zmieniła narrację. Czyli tak jak dziesięć lat temu ich świetnym, świetną narracją biznesową było, że reklamuj się na Facebooku, na Instagramie, bo mamy mnóstwo danych, mamy mnóstwo informacji o użytkownikach, możesz targetować szczegółowo, bo tutaj my wszystko wiemy, co ci ludzie robią. To dziesięć lat temu to była dobra narracja.
Mhm.
A dzisiaj jak oni mówią, że mamy tutaj dużo danych, to zaraz się ktoś pojawia i mówi, a to ciekawe, a skąd macie te dane, jak je zbieracie, kto wam pozwolił te dane zbierać? Więc też A I to jest oczywiście fakt, że mamy rozwój, natomiast z drugiej strony ta nowa narracja ich, czyli nie interesuj się, jak to działa, to jest po prostu magia algorytmów i dlatego tutaj masz dobre wyniki, no to jest dla nich też trochę wygodna biznesowo, bo po prostu zdejmuje z nich trochę ciężar tego, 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 że oni śledzą. Po prostu mówią, że to A I działa i, i dlatego są te dobre wyniki. No, ale myślę, że, że, to, że to jest szansa, że jednak będziemy w stanie korzystać z A I i rozumieć przynajmniej trochę, skąd się takie, a nie inne rezultaty wzięły.
Dokładnie. No i myślę, że tym sympatycznym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Moim gościem był Piotr Chmielewski. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat rzeczy związanych ze sztuczną inteligencją, czy może rzeczy związanych bezpośrednio z kampaniami, czy to płatnymi w mediach społecznościowych, no to zostawimy tutaj zarówno kontakt do Kaizen Ads, jak i Social Media Now. No i co, będziemy w kontakcie jak najbardziej.
Jak najbardziej. Dzięki za rozmowę i, i powodzenia z działaniami.
Udanego, hej!
Hej.